Odczytywanie informacji z diagramu słupkowego. Narysujmy dowolny diagram słupkowy i będziemy chcieli odczytać z niego wybrane informacje. Mamy tutaj legendę. Kolor niebieski oznaczać będzie zakup, kolor zielony sprzedaż. Natomiast na osi poziomej mamy poszczególne artykuły i teraz na osi pionowej będzie oczywiście wartość w postaci zakupu i sprzedaży. A zatem diagram ilustruje pewne obroty sklepiku szkolnego. No i postawmy sobie pytanie dotyczące tego właśnie wykresu. Pytanie pierwsze. Jakiego artykułu sprzedano najwięcej, a jakiego najmniej? Podaj te ilości. No i oczywiście odsyła nas to pytanie do sprzedaży, czyli szukamy słupka koloru zielonego. Natomiast interesują nas skrajne wartości, czyli wartość maksymalna. Tutaj zaznaczamy na osi pionowej dziewięćdziesiąt. Z łatwością po kratkach jesteśmy w stanie obliczyć tą wartość. No i oczywiście prowadzimy linię przerywaną, tak jak tutaj pokazuję na rysunku. Punkt poruszający się, czyli rzut tego najwyższego słupka na oś pionową. Mamy zatem wartość najwyższą odnalezioną. No i oczywiście odpowiedź, czyli maksymalna wartość dziewięćdziesiąt sztuk, zeszyty szesnastokartkowe. Teraz wartość minimalna. Tutaj musimy znaleźć słupek również koloru zielonego, ponieważ chodzi o sprzedaż. Tym samym odszukujemy dwa artykuły, ponieważ ołówki i notesy mają dokładnie taką samą wartość. Tutaj na osi pionowej są to trzy kratki, czyli liczba trzydzieści, a zatem sprzedano po trzydzieści sztuk zarówno ołówków, jak i notesów. No i zapisujemy oczywiście informację w odpowiedzi. Przejdźmy do kolejnego pytania.
Jakie pozostały zapasy poszczególnych artykułów? Podaj te ilości. Jak widać, słupki nie są równe, a zatem zakup i sprzedaż różnią się od siebie. No i mamy ołówki. Zwróćmy uwagę na to, że jedna kratka to dziesięć sztuk, tym samym rysujemy tutaj pionową kreskę. No i na tej kresce umieściłem punkt, który pokazuje, że dziesięć sztuk pozostało ołówków niesprzedanych. Zapiszmy odpowiedź. W podobny sposób postępujemy w przypadku kolejnego artykułu, z tym, że tutaj mamy dwie kratki. Te dwie kratki, jak pokazuje znacznik, to oczywiście dwadzieścia sztuk. No i wreszcie zeszyty trzydziestodwukartkowe. Tutaj jak widać cztery kratki, czyli czterdzieści sztuk niesprzedanych artykułów. Jak widać, notesy i zeszyty szesnastokartkowe to rozwiązania, które już mamy z poprzednich artykułów, a zatem nie będę już rysował znaczników, tylko zapiszemy odpowiedzi. Proszę bardzo. Wystarczy zapamiętać, że jedna kratka to oczywiście dziesięć sztuk pewnego artykułu. Pytanie numer trzy. Jakiego artykułu zakupiono najwięcej, a jakiego najmniej? Zwróćmy uwagę na to, że pytanie to odsyła nas do zakupu, a nie sprzedaży. No i oczywiście wartość maksymalna, czyli najdłuższy słupek, a zatem zeszyty trzydziestodwukartkowe. Tutaj na osi pionowej również z łatwością odliczyć możemy sto dwadzieścia. No i oczywiście w podobny sposób odszukujemy wartość minimalną. Tym razem jest to jedna wartość, a zatem ołówki, czyli czterdzieści sztuk. Zaznaczam również na osi pionowej cztery kratki, czyli czterdzieści sztuk. No i oczywiście prowadzimy rzuty prostokątne na oś pionową, ale tym razem ze słupków koloru niebieskiego, ponieważ właśnie one ilustrują zakup artykułów do sklepiku.
Zapiszmy odpowiedź jeszcze. Przyjrzyj się uważnie rysunkowi diagramu. Przedstawia on wyniki sprawdzianu z matematyki. Następnie odpowiedz na pytania, ilu uczniów łącznie uzyskało ocenę dobrą lub bardzo dobrą. Dokończ zdanie. Ocen dostatecznych było pięć razy więcej niż ocen. Ilu uczniów łącznie pisało ten sprawdzian? Przeczytaj informacje z rysunku i odpowiedz na te pytania.